Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z różnicy w drzewie genealogicznym pokolenie trzecie, pokolenie romantyka. Jesteśmy tutaj przed domem, jest godzina szósta rano, bardzo w czas, bardzo w czas i tak, postanowiłam sobie tutaj, że zatrudnimy sobie gospośkę, gospośkę, chwila, wynajmij usługi, o. Gosposia z terminarzem wizyt. Czy mamy tutaj w ogóle jakiś ogród czy coś? Chyba nie mamy tutaj na tej parceli, więc wydaje mi się, że nie ma konieczności, żeby ogrodnika też zatrudniać. Mamy święty spokój odnośnie, jeśli chodzi właśnie o ogród, no to nie ma takiej potrzeby. No. No i tak, ogólnie Derek stwierdził, że może pójdzie na jakieś przechadzki po, po okolicy, sobie połazi, poszwęda się. Wiecie, jak to samotny wilk. No tak, poszwęda się po okolicy, zobaczy co i jaka, może jakaś rybka złapie jego przynętę. Pływaj rekreacyjnie na razie. E, tak, e, rybka jakaś, e, wiecie, złapie przynętę i zobaczymy, jak to tutaj będzie, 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 będzie. Zobaczymy, jak to będzie. No, skończ już gadać ze swoją córką. Od kiedy ty taki gadatliwy jesteś? Aha, w ogóle jest siód... O Jezus Maria, nie. Jest siódma rano, ale jest sobota. No to jest wolne, świetnie, rewelacja. No to nie wiem, no to chodź tutaj się pobawić czy coś. Huśtaj się, huśtaj się. Um, a ty, Derek, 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 nie wiem, no chodź gdzieś połazić. Może złapie się jakaś pani na e, twoją wędkę. <laughs> Jak to brzmi, no ale taka prawda jest. O, dżu, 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 dżu. Dżu, dżu, dżu. Tutaj jest Melanie, nie? Chodź tutaj. Może, chodź, może pójdziemy tu, chodź, podejdź. Podejdź tu. To znaczy, miejmy nadzieję, że Melanie ogólnie nie spotkamy. Znaczy, mam nadzieję. A może wiecie co? A jest w galerii jakaś plażyczka? Chodźmy, po prostu przejdźmy do zarządzania światami. Jest jakaś fajna plaża do pobrania w galerii, bo byśmy mogli sobie jakąś plażę podmienić. To byłoby spoko w sumie. Także chodźcie tutaj do galerii. Jezu, ale piękne zdjęcia. Naprawdę, patrzcie, jakie piękne zdjęcie. Samo zdjęcie robi już kawał dobrej roboty. Hmm. E, e, e. Dobra, może to. Chodź, weźmiemy to. A gdzie ja to mogę zamieścić? Tu? Tu? A tu, tu nie można tej, ponieważ jest ona za mała, czyli to takie wielkie będzie. No dobra, pozbędziemy się tego. Basen. Co, faktycznie takie wielkie będzie? Że aż pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Zobaczymy. Ciekawa jestem właśnie, czy to będzie aż tak wielkie. Ale w sumie spoko, byśmy sobie pojechali właśnie z córcią, a może nawet z dwoma córkami właśnie, może z dwoma córkami byśmy pojechali na taki basen. Basen o plaży. Ej, faktycznie takie wielkie. Dobra, ekstra. Dobra, no to wracamy, myślę, do naszego Dereka i zabierzemy w takim razie dziewczynki. Weźmiemy dziewczynki na basen. To ogólnie może się wydawać trochę śmieszne, że na basen <laughs> mieszkamy w Sulenie, a zabieramy dziewczynki na basen. Ja wiem, ja wiem, ale zobaczymy, może będzie fajnie. Także chodźmy tu. Hmm, Aurelka i Hanna.
Dwie dziewczynki bierzemy ze sobą. Zobaczymy. Zobaczymy, jak ich czas tutaj się potoczy. Może akurat fajnie spędzą ze sobą czas. Zobaczymy. O, już tutaj są jacyś ludzie. Ludź był tu. Skakał. A, tu jest. <laughs> Dobra, już jakiś ludź tutaj pływa. Czy to jest nasz brat? Tak. Oni są wszędzie. Po prostu wszędzie, wszędzie, wszędzie. Tylko nie ma tutaj podejść tutaj razem. I nie ma tu żadnych zabawek. Żadnych zabawek. Co one tylko będą pływać? Tylko? Tylko i wyłącznie będą pływać. Chyba że tu? Co tutaj jest? Aha. Mhm. Dobra. Nie no, ogólnie fajnie się to prezentuje, tylko malutko rzeczy jest. Ale ogólnie to, to spoko, no. Spoko. Dobra, chodź tu. Weź ty sobie... Um, dżu, dżu, dżu. Gdzie jest garderoba? Tu. I zmień strój. Aha, to jest taki twój strój do pływania. No dobra. Serio tak ci dałam? A może i... No dobra. Okej, to tak byśmy zrobili, żebyśmy tutaj działania usuń z grupy ciebie. O, a wy sobie będziecie pływać tutaj razem. Tak, wy sobie będziecie pływać, a ty idź się opalać. O, chodź, przypiesz. Aha, o! Pozycja trójkąta. On, pamiętacie, że on właśnie kiedyś, jak mieszkał jeszcze z rodzicami, to właśnie ćwiczył. Także fajnie, ćwiczył jogę ogólnie, ale tu nikogo nie ma. Ciekawa jestem, czy ktoś tutaj przybędzie. Właśnie nie wiem, czy ktoś jeszcze tutaj przyjdzie. Ciekawy. Tutaj jakaś kobita jest, nie znam. Typiary, nie znam. Dobra, no są lodówki ogólnie. Wykonać sekwencję jogi dla rodzin, koncentrowaniu energii. O. Okej, a możesz się przebrać, bo w tym może ci być naprawdę gorąco. Bym musiała ci chyba stroje porobić w takim razie, skoro takie coś ubrałeś. Jezu, jak mój pies chrapie, rany boskie. Dobra, dawaj te w serduszka. <laughs> O, w serduszka. W ogóle chyba coś ci się przybrało, mi się wydaje. Dobra, a bracik co? Skacze. Skacze bracik. Mhm. Zniknął. Dobra, dziewczyny, co, pływacie? No to chodź tutaj, rozmawiaj o pokoju na świecie. O matko, co za tematy u nastolatek. W zasadzie u dzieci. Popraw humor. Co tu jeszcze? Żartuj o słoniach, ochlap. Obejmij czule. Nie, nie, bo wyjdziecie z wody, a my chcemy tutaj interakcję w wodzie. Pochwal szczerze. O, kaska przyszła pięknie. Rozmawiaj o szkole. Ochlap. Dobra, dziewczyny spędzą ze sobą troszeczkę czas. Też bardzo się z tego powodu cieszę, że będą się tutaj lubiły dosyć fajnie, fajnie, bardzo, bardzo fajnie. A ty co, ćwiczysz i tu się nic nie dzieje.
Cisza jak makiem zasiał. Dobra, no to może jakaś koleżanka by do ciebie tutaj przyszła? Może chodźmy tutaj się oddalmy. Oddalmy się. Tak ukradkiem. Żeby dziewczynki nas nie widziały. Co to za ojciec? Rany koguta, co to za ojciec? I zadzwoń po Alysę. No, dajesz, dajesz, zadzwoń po Alysę. Alysa już przyszła, także fajnie byłoby, gdybyś tu podeszła. Podejdź tutaj razem. Bo wydaje mi się, że tylko Alysa, nie? Powinna tutaj podejść, tak? Jejku, ona już jest w zaawansowanej ciąży. Schlebiaj, chodź. Tak, w ukryciu przed córkami, żeby czasem swoim mamuśkom nie powiedziały. Romantyczny pocałuj w szyję.
Oh.
Romantyczny pocałuj. Jejku, ty się gotujesz.
Shinisi?
Dobra.
Kababine.
Bo wiecie, chcę tutaj to poogarniać. Pocałuj dziesięciu simów. Szkoda, że to się... On już całował tyle simek, a to się nie aktualizuje jakby, dopóki się nie przejdzie do danego poziomu jakby. Tak trochę bez sensu. Gdzie wy się będziecie? No, mam nadzieję, że nie na oku córek się będziecie całować. Dobra. Romantyczne. Barbara w wodospadzie.
Lumidi.
Gdzie jest ten wodospad? Gdzieś tu w pobliżu? Chyba tak, no tak, tak. Tak i dzieci, dzieci, ona wcale za mną nie biegnie. Ja jej nie znam, ja nie wiem, kim ona jest. Przecież ona jest w ciąży z jakimś y, typem. Pożegnaj. Idź sobie, odczep się od nas. <laughs> Także jak widzicie, nasz Derek się nic a nic nie zmienia, nie mądrzeje. Nawet gdy z córkami gdzieś wychodzi, to i tak y, ich wyjścia kończą się y, jakimiś tam y, romansami. Tak, i za chwileczkę ją pożegnamy. Wybacz mi, wybacz nam, idź sobie. No. E, nasza randka dobiegła końca. E, wracamy do naszych dziewczynek. Chodź tu. Podejdź tutaj. I co my tutaj mamy? No szału nie ma. A co ty tu, babo, robisz? Co ty za decka tu robisz? Po co żeś ty tu przylazła? No tego to nie wiem. Dobra. Ty co tam? Uczysz się pływać? No jesteś zadowolona, zachwycona jesteś, także fajnie. Powiem, tutaj pływaj z... Aha, ona już poszła, dobra, dryfuj na plecach, chodź. Tata już wrócił. Zadowolony z siebie. No dobra, chodź tutaj. Dryfuj na plecach, chodź. No to powiem wam, że takie wyjścia to są słabe.
Dobra, festiwale, także no z, z córeczką sobie dryfuję na plecach. Mhm. Dobrze, że dziewczyny go nie widziały, bo byłoby im wstyd za to, że mają takiego ojca. No wiecie, one wiedzą, one głupie nie są i wiedzą poniekąd, jaki ich ojciec jest, aczkolwiek są jeszcze młode i wiele jeszcze do nich aż tak nie dociera. I chcą go po prostu kochać jak ojca. Po prostu. Tak po prostu. Chodź tu, ucz pływania.
Hebrew.
Ej, nie wiedziałam, że jest taka interakcja, żeby uczyć pływania. Serio.
Bonif Lahoina.
Popraw humor.
Flizza. Gibbs. Quiba.
Okaż miłość, ochlap.
Fix Kahimpa. Sik.
Może jednak z niego nie będzie taki zły ojciec jak mąż.
Boimel.
Oby, zapytaj o szkołę.
Bayuki. Fiba.
No i tyle. <laughs> No i tyle. No, także uczy pływać swoją córeczkę.
Farmu.
Wiesz, co mówią na mieście? Malowanie obrazów na festiwalu miłości to podobno świetna sprawa. Chcesz spróbować? Aha. Oj, tato, tato, idź, idź z, do nieba, a nie nas tutaj na ziemi będziesz. Ej, ale jesteś trochę surowy, Dereku.
Mabezi.
Co to za chłopczyk? Nie znamy go. A się odbija w wodzie. Dopiero teraz zauważyłam, że się Simowie odbijają w wodzie. Naprawdę, dopiero teraz zwróciłam na to uwagę. Nie wiedziałam wcześniej. Wróciliśmy do domu, bo jest już naprawdę, naprawdę późno. Derek postanowił tutaj właśnie zrobić jej jedzonko dla niego i dla swojej córuni. Chodź tutaj, moja droga, skorzystaj sobie z łazienki. Od razu weźmiesz sobie prysznic i pójdziesz zjeść, tak? Bo on robi więcej porcji niż jedna, mam nadzieję. Tak. Także chodź, weź sobie porcję. Aha. Dobra, dodatkowe jedzenie. Nie, to na pewno mam coś zepsutego. Niestety. Dobra, weź resztki, wyrzuć zepsute jedzenie. Kto tutaj przylazł? O, nowi sąsiedzi. No i Melanie, naprawdę, Melanie, dobra. Um, dżu, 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 dżu. Eee, urocze zapoznanie, chodź. Nie wiem, czy kojarzycie w ogóle te, te postacie. To są Simowie z mm, Jezu, pierwszego sezonu jakby, tak? Tak to można nazwać? Pierwszego sezonu? Z pierwszego sezonu no, Samantha i Caleba w Wielkim Mieście, gdzie później była kontynuacja z Selenką i tak dalej, i tak dalej. Także tak, to byli ich sąsiedzi i stwierdziłam, że fajnie by było ich tutaj dodać, aby byli sąsiadami Dereka. Także cześć, piękna. No, już jest nasza. A to jest jej brat. E, zabawne, zaproś do środka. Ty chodź tutaj, nie bądź taka wściekła, tylko pogadaj ze swoją córką.
Yapik.
Dobrze wiesz, że dla córki musisz być ogarnięta. Rozmawiaj o zabawkach. Zostańcie najlepszymi przyjaciółkami. No niestety tak to, tak to teraz wygląda. Pomyśleliśmy, że przyda ci się jedzenie, dlatego postanowiliśmy wpaść i trochę go przynieść. Mamy dużo jedzenia, możemy, moż, yy, którym możemy się podzielić. Fajnie. No i dobra, no i chodź tutaj. Mm, uwodzicielska poza. Nikt nam nie zabroni. Aurelia Santos i Melanie Santos stają się najlepszymi przyjaciółkami.
Uh-huh.
E, podziękuję za przybycie.
So, way yo.
Podziękuję za przybycie. Tak, pewnie zastanawiacie się, czemu jej nie zmieniłam nazwiska na jej pierwsze jakby, tak?
So. Ulak. Lastubo.
Pierwsze?
Yemful.
Um, no ale, ale no nie zmieniałam. Niech będzie Santos i tyle. Po prostu będzie Santosem. E, zapytaj o jedzenie.
Wimsba.
Zapytaj o jedzenie. Wymień się numerami, było przed chwilą, ale zniknęło, zniknęło. Podziękuję za przybycie.
Sebene?
Przyjazne, romantyczne. Wymień się numerami.
Jongana Swebla.
Romantyczne, gadka na podryw. No, przy bracie on w ogóle jest na tyle bezczelny, że wiecie, go to nie wzrusza, że tutaj w ogóle brat stoi, że jego ex-żona stoi. W ogóle on ma wywalane na to. Także wiecie, jak jest. Tak jest. To jest cały Derek. Wręcz róże. E, tak, a ty się zajmij mamusią. On no równie dobrze powinien zwracać chociaż uwagę tutaj na swoje dziecko, że stoi obok i to wszystko widzi i się temu przypatruje, nie? No ale tak jak mówię, on za bardzo nie myśli aż tak szeroko, więc, więc no, on, on ma takie proste myślenie, <laughs> że tak powiem. Także no, tak to wygląda. Flirtuj. Dobra, ale ty, Dereku, mógłbyś się iść umyć, bo kiepsko już z twoją higieną, a za chwilę będziesz śmierdzieć, niestety. Niestety będziesz śmierdzieć. My się zajmiemy oczywiście naszą Aurelką i Melanie, żeby ze sobą tutaj trochę spędziły czasu. Przekomarzaj się z najlepszą przyjaciółką. Ojeju, w ogóle mi się wydaje, że dochodzą tutaj interakcje, bo nie zawsze je widziałam. Naprawdę często mnie gra zaskakuje niektórymi interakcjami, chyba że się mylę i one były, po prostu nie zwracałam na nie uwagi, tak też może być. Błagaj o nowe zabawki. Nie. No szkoda, że tak się życie potoczyło, no ale tak to wygląda. Poproś o opryskanie potwora spod łóżka, rozmawiaj o marzeniach. Dobra, ty się myjesz? Także no, ogólnie jest w porządku. E, skończmy to, bo już jest dosyć późno. Idźcie już sobie, ty pójdziesz po prostu spać. E, lubisz złośliwość? Nie, nie lubisz złośliwości. Nie, nie, nie. Idź spać, moja maleńka, i ty też pójdziesz sobie spać tutaj na dół. Chodź, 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 chodź. Chodź, musicie się wyspać. No, oni chyba pójdą w końcu, co? Mam nadzieję, że sobie pójdą. <laughs> No i kochani, mamy pierwszy dzień lata. Piękny czas. Oj, piękny, wspaniały czas. Chodź tutaj, nie mamy zmywarki. Muszę ogarnąć zmywarkę. Wiecie co, przejdziemy sobie do trybu budowania i ja zakupię im zmywarkę. Chociaż przyjdzie pani do sprzątania, to w sumie czy jest sens tą zmywarkę kupować? Jak my tutaj będziemy mieli osobę, która będzie się tym wszystkim zajmować, ale może kupimy, będzie jej łatwiej. No, może tak zróbmy. Tylko gdzie tu jest jakaś zmywarka? Tak, tutaj. No, chyba ta by mogła być. Załadujesz zmywareczkę, załadujesz. Ty co? Chodź tutaj do łazienki. Skorzystaj, byś mogła posprzątać, sprzątnij podłogę. No idź, idź. Idź tutaj troszeczkę się poogarniasz.
Ubierz ubrania. Aha, tutaj nie dosięgniesz. Okej, i jeszcze byś mogła ząbki umyć. Umyj zęby. Dobra. Aha. No dobra. Coś tam posprzątałeś. W miarę. Okej, czyli będą ciacho jedli na śniadanko. No dobra, no. Life is brutal. A nie, tutaj masz jakieś resztki, chociaż tyle. Chociaż twoja córka coś normalnego zje, pożywnego. Nie tak jak ty. Weź sobie zjedz to ciasto do końca. Tak. No i kochani, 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 kochani. Derek poznał zeszłego wieczoru pewną młodą damę, którą się dosyć całkiem zaintrygował i stwierdził, że zaprosi ją do wspólnego spędzenia czasu u siebie w domu. I jak widać, od razu przybiegła. <laughs> Od razu, od razu przybiegła. Poznajcie się lepiej. Wydaje się ona bardzo, bardzo, bardzo sympatyczną dziewczyną w Dereka mniemaniu. Także i tym bardziej, że właśnie nam wyrzuciła śmieci. Mhm. A gdzie ty jesteś? Tu. Mm, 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 mm. Przyjazna? Zapytaj o zawód. No tak, wiecie, żeby chociaż chwilę pogadać. Poplotkuj sobie. Oczywiście jego córka to wszystko widzi, jak on kręci ze wszystkimi wokół. Ale się nie wtrąca, no bo to, to jest życie ojca i ma to trochę w poważaniu. Romantyczne, flirtuj.
Oh boy.
Po prostu wyrywa kolejną niewiastę.
Wimbo.
Ucałuj dłonie. I co? Wyznaj zauroczenie. Mm, recytuj wiersze miłosne. A taki romansik. Ucałuj dłonie. Flirtuj jeszcze raz.
Yips.
O, romantyczny pierwszy pocałunek.
Yips. Hmm.
Mhm.
Aw.
Kaska przybywa, także dobrze. O, romantyczne.
Watuni.
Uwodzicielska poza.
Mubis. <laughs>
Oj, dramat. Dramat z tym chłopem, dramat. Jak tutaj to wygląda? No takie słabo, powiem wam.
Mura.
Słabo. Ileż ty kobiet musisz wyrwać, chłopie?
Donsanar.
Pochwal wygląd. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i barabara pod prysznicem.
Bogandro.
Oj, chłopie, chłopie, ty to po prostu tylko o jednym myślisz. Tylko o jednym. Dobra. No i oczywiście, oczywiście Aurelka to wszystko widziała. No jest zażenowana sytuacją, tym co ojciec odwala, bo jednak chciałaby mieszkać ze swoją mamą, no ale tam rozmawiały oczywiście. No, rozmawia z Melanie, że tak będzie po prostu lepiej, jeżeli zostanie ze swoim ojcem, bo jednak on ma gdzieś tam stałe zarobki, a Melanie będzie musiała się po prostu jakoś tam poogarniać. Także nie jest to takie proste, jakby się mogło zdawać. Wybierają mniejsze zło po prostu w tej sytuacji. Dobra.
Jak tutaj ta sytuacja wygląda? Ty będziesz miała tutaj urodziny, a tutaj będzie miał Derek urodziny. Powiem wam, czas zasuwa. Niemiłosiernie zasuwa. Gaja Santos, no okej. Dobra, a teraz ty sobie z nią możesz pogadać. No, czemu nie? No niech zna wszystkie dziewczyny swego ojca. Choć jest to smutne dosyć, ale, ale tak jest. A my sobie pojedziemy do Emmy. Dramat. Dramat. Ciekawe, czy jego brat jest na chacie. I w ogóle, czy Emma jest, czy, a nie, to jest niedziela, to powinna być, nie powinna być w pracy. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Chodź tutaj, zapukaj do drzwi. Bardzo fajny ten domek jest. Tak, bardzo fajny. Dobra, wchodzimy do środka i... No i... Czy ja jestem... Aha. Tylko ty jesteś? Samiutka? Popraw humor, chodź. Popraw humor swej córce. To, to jej nie ma? Emma, gdzie ty się szlajasz? Zostawiłaś dziecko same w domu. No wiesz, ty co? Wstydziłabyś się, jakby wpuściła jakiegoś obcego chłopa, to co? Zapytaj o szkołę. Mm, zwymyślaj, rozmawiaj o słonecznej pogodzie. Co tutaj było? Bardzo doceniam to, że znajduję, że dla mnie czas zależało mi, żeby ci o tym powiedzieć. Ojo, jak słodko.
Picopsa. Franjwaga.
Emma zaraz tu przyjdzie. No, no i prawidłowo. O, żartuję o toaletach. Ojejku, jakie głupie żarciki. Mhm. E, żarty, żarciki. Dobra, a gdzie jest Emma? Emma? Miałaś tu przyjść. Dobra. To może ty, ze względu na to, że nikogo nie ma, podasz obiad, <laughs> kanapkę. Może cię nikt nie wyrzuci za to, że gotujesz w ich y, domu, a tak może być, że cię wyrzucą w sumie. No a jak na razie nie dostałeś żadnego komunikatu ostrzegawczego o tym, że robisz coś źle. E, także taka to jest głupie właśnie, że, że no nie można tak robić za bardzo. O, jest Emma. No i jeśli nas opieprzy, to ja nie wierzę w to po prostu. Bo on robi dla ciebie jedzenie. O, Gwen już do nas dzwoni, ale my rozłączymy oczywiście. Uwodzicielska poza. Lecimy z tym. Żartuj o modzie. E, pocałunek z pasją. Ale byś odłożył to jedzenie. No. Ale odłóż, no, no, no. I będziesz miał między zębami. O Jezu. Odłóż to. No. Ale no, pocałunek z pasją po byku, powiem wam. Po byku. Jeszcze raz. Pocałunek z pasją. No. Pięknie. Postaraj się o dziecko, nie. Uwodzicielska poza.
Ipsa, huh?
Tak jest.
Badal.
Zaproponuj masaż.
Panababwa?
No i kochani, myślę, że właśnie takim akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać koniecznie, co o tym sądzicie, o tym wszystkim, co tu się wyprawia. Zostawcie łapeczkę, będzie mi bardzo miło. Jest to bardzo ważne dla kanału, także zachęcam do zostawienia jej. I co, słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!